Aby rozwiązać to równanie, zauważ, mamy tu z lewej strony co? Mnożenie dwóch nawiasów. Czyli najpierw x mnoży nawias, później siódemka mnoży nawias. A z prawej strony co mamy? Dwójka mnoży nawias. Spróbujmy wykonać. X mnoży nawias. To dwa x kwadrat odjąć sześć x. Teraz minus siódemka. Teraz siódemka mnoży nawias. To czternaście x minus czterdzieści dwa. Idziemy do strony prawej. Dwójka mnoży nawias. To dwa x kwadrat dodać osiem. Zanim zaczniesz przenosić na strony, zauważ, z lewej strony mamy dwa x kwadrat i z prawej strony też mamy dwa x kwadrat. To znaczy, że właściwie od obu stron jakbym odjął dwa x kwadrat, to mógłbym zredukować te dwa wyrazy. Teraz niewiadome na lewą stronę. Minus sześć x dodać czternaście x. Wiadome na stronę prawą. Pamiętaj o zmianie znaku. czterdzieści dwa dodać osiem. To mamy osiem x równe dokładnie pięćdziesiąt. Obie strony podzielmy przez osiem. Nasz x to pięćdziesiąt ósmych. Wyłączając całości, otrzymamy sześć całych. sześć razy osiem to czterdzieści osiem, zostają dwie ósme. A dwie ósme oczywiście skrócimy przez dwa, zostaje jedna czwarta. To równanie ma jedno rozwiązanie, jest nim liczba sześć i jedna czwarta. Zawsze udziel odpowiedź do zadania. Rozwiązaniem jest jedna liczba, jest to liczba sześć i jedna czwarta. Z lewej strony na pewno mnożenie nawiasu przez nawias. Z prawej strony pięć x mnoży nawias. Więc zaczynamy. trzy razy jeden to trzy, minus trzy x i teraz piątka, właściwie minus pięć x mnoży nasz nawias. To minus pięć x plus pięć x kwadrat.
Równa się. pięć x mnoży nawias. To pięć x kwadrat dodać trzydzieści pięć x. Z lewej strony mamy pięć x kwadrat. Z prawej strony również pięć x kwadrat. Więc te wyrażenia możemy śmiało skrócić. Niewiadome dajmy na stronę lewą. Minus trzy x, minus pięć x i przenosząc minus trzydzieści pięć dostaniemy z lewej strony. Pamiętaj o zmianie znaku. Prawa strona, nic nie zostało, ale mamy tutaj trójkę. Przenosimy, zmieniamy znak. Redukujemy wyrazy podobne. Minus czterdzieści trzy x równe minus trzy. Obie strony dzielę przez minus czterdzieści trzy. Nasz x minus z minusem to plus trzy czterdzieste trzecie. Otrzymaliśmy jedno rozwiązanie i to równanie ma rozwiązanie, którym jest liczba trzy czterdzieste trzecie. Zapisz odpowiedź. X należy. Jest to zbiór jednoelementowy trzy czterdzieste trzecie. Rozwiązując to równanie, zacznij od mnożenia nawiasu przez nawias. Czwórka mnoży nawias, później minus x mnoży nawias. Zobacz dalej, minus dwa x kwadrat mnoży nawias. Spróbujmy to wykonać. Czwórka mnoży nawias. cztery odjąć cztery x, odjąć osiem x kwadrat. Teraz minus x mnoży nawias. Minus x, minus z minusem plus x kwadrat, minus z minusem plus dwa x do trzeciej. Teraz minus dwa x kwadrat mnoży nawias. Minus dwa x do trzeciej plus siedem x kwadrat równe zero. Już nawiasów nie ma. Redukcja wyrazów podobnych. Zacznijmy od najwyższej potęgi. Sześcian. To nam się skraca. Idziemy do kwadratu. Minus osiem dodać siedem to minus x kwadrat. Jeszcze mamy tutaj dodać x kwadrat.
Z x-ami mamy minus cztery minus x to minus pięć x. I zostały wyrazy wolne, czyli cztery. X kwadrat skraca nam się. Jeżeli to zauważyłeś wcześniej, świetnie, mniej pracy. Zatem niewiadome zostają na lewej stronie, a wiadome na prawą. Pamiętaj o zmianie znaku. Dzielimy obie strony przez minus pięć. X jest wynikiem dodatnim, cztery piąte. Ile to równanie ma rozwiązań? Dokładnie jedno. Co jest rozwiązaniem? Liczba cztery piąte. Zatem koniecznie odpowiedź do zadania. Rozwiązanie jest jedno, jest nim liczba cztery piąte. Zachowaj kolejność wykonywanych działań. To, co nie możesz zrobić, sobie przepisz. Zauważ, dwa x mnoży nawias przez nawias. Więc najpierw wykonaj sobie mnożenie nawiasu przez nawias. To minus dwa x sobie poczeka. Przemnoży wynik tego działania. Zatem x mnoży nawias. Teraz minus jeden mnoży nawias. I mamy działanie wykonane. Co z prawej strony? Czwórka mnoży nawias. Zatem cztery x dodać dwadzieścia. Zobaczmy, co się dzieje w naszym nawiasie. X minus x to nam się skraca. I co teraz? dwa x mnoży ten nawias. Więc dwa x do sześcianu sobie czeka, a minus dwa x mnoży ten nawias. To minus dwa x do sześcianu dodać dwa x. Jest równe cztery x dodać dwadzieścia. Trzecia potęga nam się skraca. Niewiadome dajmy na lewą. dwa x zmiana znaku minus cztery x równe dwadzieścia. Więc minus dwa x to jest dwadzieścia. Obie strony dzielimy przez minus dwa. Nasz x to jest minus dziesięć. Ile równanie ma rozwiązań? Jedno. Zapisz odpowiedź. Rozwiązaniem jest jedna liczba. Jest to liczba minus dziesięć. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.